No i już jest uderzenie.
Oh, sometimes I got a feeling, yeah.
No i co? No i co? I patrzcie, co się dzieje.
Yeah, yeah, yeah.
Liczę do 10. Raz,
A song's got a hold on me, yeah, yeah. Oh, it must be love.
dwa,
A song's got a hold on me right now, yeah, child. Oh, it must be love. Let me tell you now, but I never felt like this before.
trzy.
A song's got a hold on me, don't won't let go. Believe I fly if I only could. She sounds so strange.
Zakładam, że po prostu się zasłuchali.
Nie zadzieraj nosa!
Marek się tak nie zachowuje, kiedy mu się nie podoba.
Oh, yeah, baby. Ooh, it must be love. Oh, yeah. A song's got a hold on me, yeah, yeah. But oh, must be love, yeah, yeah.
6,
The song's got a hold on me right now, yeah, child.
Jaja są.
Oh, must be love.
7,
I never felt like this before. The song's got a hold on me, don't wanna let go.
8,
Believe I fly if I only could. She sounds so strange, so good, oh,
9. Drodzy Państwo, robimy boom. Czas, proszę Państwa, czas! No ile jeszcze chcecie dowodów, że to jest ta dziewczyna? Marek! Tak jest!
Patrz, patrz! Panie!
Zdążyłam! <laughs> Cześć.
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Asia.
Cieszysz się?
Bardzo się cieszę.
Pokaż, jak bardzo. <laughs> Ta publiczność, która jest wyedukowana już w programie The Voice, będąc tutaj piątą edycję, zna się na jakości.
O tak.
Więc jeśli masz takie przyjęcie, to możesz mieć gwarancję, że to była albo magia, albo ogień, albo coś niezwykłego.
Coś w tym jest, bo ja napisałem, że to w tym śpiewaniu są jaja, wiesz?
Ma.
Ty się nie odzywaj, bo się nie odwracałeś.
Dziękuję. No właśnie.
Mam takie wrażenie, że mimo, że pokazałaś bardzo dużo, że tam masz jeszcze bardzo duży zapas.
Właśnie zastanawiałem się, czy te niedopowiedzenia takie, czy to jest taka właśnie zostawienie takiego niedosytu, czy taka maniera.
To jest takie właśnie bardziej chyba bluesowe, prawda?
Gospelowe bardziej, nie? Tak?
Teraz Marek opowiada o tym, że ona nie dośpiewywała. Ja wam pokażę, jak on się zachowywał wtedy, kiedy ona nie dośpiewywała.
Niedokończone znaczy inaczej stylowe w tym gatunku.
Tak?
Tak. Pamiętasz taki utwór Treat me like a lady?
Oh, yeah, yeah,
Nie.
No.
lady.
I pokaż taki power teraz.
Treat me like a lady, lady, lady. Treat me like a
Tak.
Ja jestem babeczką z temperamentem. Dosyć trudną do okiełznania. Ty jesteś taka sama. Zapraszam cię do mojej klasy. Dogadamy się. Coś chciałeś powiedzieć, Mareczku? Że?
Słuchaj, tam nie ma testosteronu, nie ma się co tam zbliżać. To jest kobieta prawdziwa. Pokazałaś, że masz osobowość, że nie jesteś tylko głosem jakimś. I to jest bardzo ważne. Myślę, że powinnaś to pokazać po polsku.
Daję ci gwarancję tego, że jeśli będziesz w mojej klasie, znajdziemy taki repertuar, w którym będziesz błyszczała. U Marka będziesz się mordować, on będzie robił wszystko przeciwko, bo on jest przekorny z natury.
U mnie możesz być gwiazdą. U takiej wielkiej gwiazdy, jak jest Edyta, możesz być chórzystką najwyżej.
No ładnie, no ładnie.
Oj, to wymaga riposty, to wymaga riposty,
No to było straszne, to chyba w takim...
To ja użyję
jak nic.
Proszę, proszę powiedzieć coś.
jeszcze jednego argumentu. To ja ostatniego argumentu użyję. Zobacz, masz taki przykład. Jak pójdziesz do Marka, on będzie cały czas mówił. A jak przyjdziesz do mnie, to ja będę słuchać.
Słuchajcie, to jest poważna wymiana argumentów.
To już mogę? Ja już wiem.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Możesz, kochana, możesz.
Naprawdę już wiem. To nie ja byłam Ewą.
Proszę ci, będzie po polsku, ale z Edytą. No.
Dzięki, kochanie, cześć! Ale fajnie, dziękuję ci bardzo.
To nie ja byłam.